Witajcie kolejny raz na naszej inwestycji. Właśnie kończymy, czyli robimy wylewkę anhydrytową. To już jest ostatni poziom, czyli oficjalnie kończymy etap przygotowania instalacji do wylewek i tynków. Okej. Na dole, jak widzieliście, trwają wylewki. Na górze już wylewka jest gotowa. Zrobiliśmy to jakiś miesiąc temu. To już bardzo fajnie zdążyło wszystko związać i odparować, tak więc kolor już jest odpowiedni. Podsumowując, co tak naprawdę robiliśmy na tym obiekcie? To, co widzicie, to jest właśnie zakończenie etapu przygotowania wszystkich instalacji do wylewek i tynków. My swoje budowy dzielimy jak gdyby na dwa etapy, czyli rozkładanie instalacji, to co jeszcze widać na ścianach i to co zostało zalane w posadzce, i etap jak gdyby wykończeniowy, czyli po tynkach, białe montaże. Czyli mamy kotłownię, wentylację maszynowni, jakiś montaż odkurzacza centralnego, montaż osprzętów elektrycznych, wszystkie te prace wykończeniowe, które wykonywane są po zatynkowaniu ścian i po wylaniu podłogi. Czyli w tej chwili ściany zostaną zatynkowane, pozostaje montaż osprzętów elektrycznych i wszystkich elementów dekoracyjnych, tak jak tu. Tu mamy podejścia do wentylacji, czyli po zatynkowaniu te rury zostają obcięte i w wolne otwory montowane są anemostaty czy jakieś inne kratki dekoracyjne w momencie, kiedy mamy nawiewniki ze ściany. Ale to wszystko już jest etap drugi, czyli białe montaże po wylewkach i tynkach. To samo dotyczy montażu armatury łazienkowej, czy gniazdek odkurzacza centralnego, czy tak jak tu montaż iPada, czyli panelu do sterowania domu.
Wszelkie podejścia pod mieszacze, czy montaż bidetów, czy tak jak tu wylewka ze ściany, to wszystko już jest etap wykończeniówki. Najczęściej robi to glazurnik, czyli aranżując całą łazienkę, montuje również armaturę łazienkową. W momencie, gdy ma z tym problem, podjeżdżamy i montujemy mu mieszacze podtynkowe, tak żeby system był spójny, czyli wykorzystujemy kształtki systemowe, nie podłączamy na żadne wężyki czy połączenia gwintowane. Czyli podsumowując, co tak naprawdę wykonywaliśmy na tym obiekcie. Czyli zaczynając od instalacji kanalizacji, całe orurowanie w budynku, to samo jeśli chodzi o zimną, ciepłą wodę i cyrkulację. Również tą instalację na tym obiekcie rozkładaliśmy. Z takich grubszych spraw, no to oczywiście wentylacja mechaniczna, system zehnder, czyli układ rozdzielaczowy. Na strychu znajdują się główne rozdzielacze, tam jest cała maszynownia i tam jest również centralka wentylacyjna. To, co widzimy, to już są jak gdyby elementy wykończeniowe, czyli mamy w tym pomieszczeniu 4 nawiewy. Z tej strony mamy wyciągi. Tu brakuje już tylko anemostatów, czyli to, co mówiłem po obcięciu. W momencie, kiedy zostanie zatynkowane, obcinamy rury równo z tynkiem i to idą anemostaty i to jest koniec. Czyli w całym budynku mamy instalację wentylacji schowaną w warstwach posadzki. Podrzucę do filmu kilka zdjęć, będzie wiadomo, o co chodzi. Natomiast tu wszędzie znajduje się orurowanie pod nami, czyli kilka jest pionów, którymi sprowadzane są na podłogę, następnie w posadzce kanałami płaskimi rozprowadzane jest do nawiewników, które są na dole. O. Tu mamy jedną z takich zabudów, czyli tutaj 5 punktów nawiewno-wyciągowych, które znajdują się na parterze. Ze strychu sprowadzane jest to w takiej zabudowie. Tu mamy główną rurę od czerpni powietrza, czyli to jest zasilenie świeżym powietrzem dla budynku. Na strychu znajduje się centralka, tam jest wyrzutnia dachowa, która usuwa nam zużyte powietrze z budynku. Tu mamy kolejną łazienkę, gdzie również pod nami znajdują się kanały wentylacyjne, które prowadzone zostały na parter. Z innych instalacji tu zastosowaliśmy odkurzacz centralny w systemie Retraflex, czyli wąż chowany w ścianę. Na poprzednich filmach mogą Państwo znaleźć materiały z realizacji tej instalacji.
I kolejną rzeczą jest oczywiście ogrzewanie zarówno podłogowe, jak i ścienne. W sypialniach, na piętrze mamy dodatkowe grzejniki ścienne. Tam, gdzie mamy wysunięte prysznice na zewnątrz, również ściany są podgrzewane. Dodatkowo oczywiście wszędzie jest ogrzewanie podłogowe. W połączeniu z wylewką anhydrytową naprawdę uzyskujemy bardzo fajne efekty. Przekazywanie energii w ten sposób jest w tej chwili najbardziej komfortową formą ogrzewania domu. Tu mamy dwa rozdzielacze, które obsługują nam piętro. Na dole są kolejne rozdzielacze, które załatwiają parter. Tam w tej chwili trwa wylewka. Z ciekawostek, czyli ten budynek oparty będzie na pompie ciepła, czyli ogrzewanie podłogowe i wszystkie instalacje niskoparametrowe zasilane będą z pompy ciepła. W momencie, kiedy mamy już przygotowane dolne źródło do pompy ciepła, możemy wykorzystać tę instalację do schładzania budynku, czyli na tym obiekcie również posiadamy instalację chłodzenia płaszczyznowego, czyli te wszystkie stropy, zarówno pod nami, jak i nad nami, są to stropy aktywne, gdzie rozprowadzone jest orurowanie na etapie zalewania stropów i te płaszczyzny będą wykorzystane do schładzania budynku za pomocą energii z gruntu. Bardzo fajnie to działa. Jest to bardzo fajne połączenie właśnie z pompą ciepła i do tego gruntową pompą ciepła. Powietrzne oczywiście również mogą takie instalacje obsługiwać, ale wtedy za ten chłód musimy płacić, bo po prostu pompa ciepła pracuje w odwróconym trybie. Dobra. Tak to z grubsza wygląda. Mamy tu komplet instalacji. Zejdźmy teraz na dół, zobaczymy, jak wygląda wylewka. Jedno skrzydło mamy już zalane. W tej chwili trwa tapowanie. Zaraz to pomieszczenie będzie gotowe. I można zalewać dalej. Tu mamy kolejne pomieszczenie, które zostało oddzielone od reszty. Obiekt jest bardzo duży i dlatego musimy zalewać to na etapy. Tak więc to pomieszczenie również zostało już zalane. Zaraz te wszystkie markery zostaną zdjęte i również tu będziemy mogli to wytapować i kolejne pomieszczenie będzie gotowe.
Ok, w tej chwili zalewamy kuchnię. Markery są rozstawione. I tak kolejno, pomieszczenie po pomieszczeniu. Za kilka godzin ten etap będzie zamknięty i będą mogły wchodzić kolejne ekipy. W tej chwili musimy zrobić przerwę. Czekamy na drugi samochód. Pojawię się tu, jak już wylewki będą gotowe. Tak więc na chwilę obecną kończymy. Jak tylko będzie można już wejść i pokazać efekt końcowy, podjadę z kamerą i pokażę Wam coś więcej. A tymczasem kończymy. Do zobaczenia na budowie.
Idziemy na środek.